Witajcie w Safe and Sound. To ja, sierżant Dobbs. Dziś porozmawiamy, jak być bezpiecznym we własnym domu. Nasz przyjaciel, Mr. Puggins, wprowadził się do nowego mieszkania. O co powinien zadbać? Zacznijmy od podstaw. Mr. Puggins powinien się upewnić, że ma zamontowane pancerne drzwi i rolety z testem NCPD. To powinno powstrzymać tych okropnych, drobnych złodziejaszków. Ale gdyby komuś jednak udało się wedrzeć do środka, warto być na to odpowiednio przygotowanym. Dlatego Mr. Puggins ukrywa broń w każdym pokoju. Wtedy zawsze będzie pod ręką. Pieskom z grubszym portfelem polecam domową wieżyczkę strażniczą. Ta twardzielka będzie w stanie powstrzymać nawet tych najbardziej zdeterminowanych intruzów. Alternatywą jest wynajęcie prywatnego ochroniarza, najlepiej z dużej agencji z odpowiednim certyfikatem. Przypadkowy najemnik może się okazać łachudrą i może obrócić się przeciw Mr. Pugginsowi, a tego byśmy nie chcieli. Co więcej, warto zainstalować też domowy zestaw monitoringu, który będzie w stanie wykryć każdy podejrzany ruch w naszym domu. I rzecz jasna, Mr. Puggins musi też zadbać o bezpieczeństwo domowej sieci. Nie chcę przecież, żeby jakiś cwany netrunner przejął kontrolę nad jego pralką, prawda? A na sam koniec, czemu nie kupić kewlarowej kamizelki? Z takim dodatkowym wyposażeniem Mr. Pugginsowi nie straszne będą żadne zbłąkane natury. No i wygląda świetnie. No, wszystko gotowe. Mr. Puggins jest już bezpieczny i może się zrelaksować. Nareszcie, nie ma to jak w domu. To tyle w dzisiejszym odcinku Safe and Sound. Trzymajcie się tam.